Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku serii TraPL News, w której opowiadam wam najnowsze wiadomości i nowinki ze świata rapu. A dokładniej to dzisiaj zajmiemy się takimi tematami jak: straciliśmy kolejnych dwóch bardzo młodych raperów, drugie urodziny Gekyuma, NBA Youngboy z siódmym dzieckiem w wieku 21 lat, Famous Dex skończył swój pobyt na odwyku, YNW Melly w dobrym humorze przed swoją jutrzejszą rozprawą sądową, Azealia Banks wykopuje swojego kota, następnie go gotuje, a potem zobaczycie sami oraz na koniec zupdate'ujemy sobie ostatnie odcinki, ostatnie tematy odnośnie doktora Dre, odnośnie Jake'a Paula i Conora McGregora, no i odnośnie dramy Szpaku vs Nitro, ponieważ raper odpowiedział youtuberowi w bardzo ciekawy sposób i to wszystko właśnie w tym materiale. No i też dzisiaj wyjątkowo zamiast piosenki dnia mam dla was dwa bardzo ważne ogłoszenia. Pierwszym jest nowa promocja w Trap Shopie z okazji walentynek i z okazji wbicia 300 tysięcy subskrypcji. Promocja no całkiem spora, bo nie dość, że zaoszczędzicie 10% na każdej koszulce, to jeszcze do tego cały koszt wysyłki również za was pokryjemy, więc tak naprawdę to możecie zaoszczędzić kilkadziesiąt złotych i sprawić taki kozacki prezent dla swojej drugiej połówki, albo też i sobie, w sumie czemu nie. Koszulki są bardzo wysokiej jakości i póki co dostaję od was ciągle dosłownie same pochlebne opinie, co mnie bardzo cieszy. Na drugie ogłoszenie mam dla was takie, że poszukuję nowego podkładu pod odcinki, żeby je trochę urozmaicić. Dlatego swoje zgłoszenia, swoje bity proszę wysyłać na maila trapl.kontakt@gmail.com, a w temacie maila proszę napisać bit pod odcinek. Jak teraz właśnie widzicie na ekranach i tak tylko teraz naprowadzę, że wiecie, nie chodzi mi o typowe trapowe bity, tylko bardziej zależy mi na takich klimatycznych melodiach, które wprowadzą fajny, ciekawy nastrój podczas tego mojego gadania. Dlatego proszę nie wkładać tam jakichś dziwnych, przesadzonych basów i innych takich rzeczy, które odwracają uwagę od tego, co mówię. No a z osobą, której bit wybiorę, na pewno też się dogadam co do jakiejś nagrody. O to się proszę nie martwić. No dobrze, ale wracamy do rapowych newsów i zacznijmy sobie dzisiaj może od informacji najważniejszych. Czyli, no niestety, ale wygląda na to, że ten 2021 rok będzie bardzo podobny jak lata poprzednie. I mam tutaj na myśli to, że odbierze on nam wielu wspaniałych raperów. No bo tylko na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni. Niestety, ale już odeszło od nas dwóch bardzo młodych i utalentowanych twórców. A dokładniej, pierwszym jest raper pod ksywą Baby Ceo. I tak szczerze mówiąc, to niewiele słyszałem o nim przed jego śmiercią, ale po krótkim researchu dowiedziałem się, że był to chłopak zakontraktowany u Fredo Santany, jeszcze za jego życia, bo jak wiemy, Fredo dnia 18 stycznia 2018 roku również odszedł z naszego świata. I czy nie jest to jakoś powiązane? No bo Baby Ceo zmarł dokładnie 3 lata i 3 dni później, 21 stycznia 2021 roku, w wieku 20 lat, No i z postu, który jego brat przed kilkoma dniami napisał na Twitterze, dowiedzieliśmy się, że uśmiercił go jeden z jego najlepszych przyjaciół, więc no bardzo przykra historia. Również dodatkowo brat zaprzeczył, że wynikło to poprzez strzelaninę, bo na początku takie właśnie pogłoski chodziły i na ten moment nadal dokładnych okoliczności tej tragedii jeszcze nie znamy. Tak jak i nie są znane okoliczności śmierci tym razem 21-letniego rapera znanego pod ksywą Six Dogs. No i kurde, nawet nie wiem, jak zacząć wam o tym wszystkim opowiadać, bo szczerze mówiąc to prywatnie, dawno żadna informacja mnie aż tak nie poruszyła jak właśnie ta, no bo Six Dogs był jedną z głównych twarzy undergroundowej, soundcloudowej amerykańskiej sceny. Był też osobiście jeden z moich ulubionych twórców, no bo właśnie ten gość przyczynił się do tego, że trap został moją główną zajawką życiową, bo był on jednym z pierwszych twórców, których ogromnie się wkręciłem i był twórcą, którego tak naprawdę słuchałem aż do teraz. Dosłownie codziennie jego traki leciały mi na głośnikach, a tu nagle taka wiadomość. I tak jak mówiłem, podobnie nie znamy przyczyny odejścia od nas tego twórcy, jednak najprawdopodobniej najwięcej niestety mówi się o samobójstwie. I to może też potwierdzać jego ostatni wpis na Twitterze, w którym raper przekazał nam taką wiadomość: jeżeli masz znajomych w branży muzycznej, to zadzwoń do nich i sprawdź, czy wszystko jest z nimi ok. Ten wyścig szczurów, w którym wszyscy jesteśmy, jest beznadziejny. Czasami czuję się jak superbohater, który może podbić świat, a czasami po prostu chcę płakać i zostawić to wszystko. Więc możliwe, że po prostu wynikło to z depresji. No i kurde, pamiętam jak dziś moment, kiedy nawet sam Cole Bennett wymienił go w wywiadzie na pierwszym miejscu odnośnie raperów, którzy mieli za niedługo stać się największymi gwiazdami. Jednak w pewnym momencie coś nie poszło. Coś się nie zazębiło w karierze tego gościa i Six Dogs niestety stanął w miejscu, kiedy na przykład inni SoundCloudowi artyści rośli do kolosalnych rozmiarów. No i szczerze mówiąc, to mam teraz duże wyrzuty sumienia, że nigdy nic na jego temat wam nie nagrałem na mój kanał. I dużo bym też oddał, żeby więcej już takich tragicznych wiadomości nie było w tym 2021 roku, który, no miałem też taką nadzieję, że wreszcie pod tym względem będzie rokiem przełomowym, ale no cóż, trzeba zacisnąć zęby i iść dalej. Tak już ten świat niestety wygląda, że ktoś odchodzi, a ktoś przychodzi. I dokładnie 2 lata temu na świat przyszedł jedyny syn świętej pamięci XXXTentaciona, czyli oczywiście Gekyume, no bo właśnie wczoraj młody obchodził swoje drugie urodziny. I masakra, jak ten czas szybko leci. Dopiero pamiętam, jak nagrywałem odcinek o jego narodzinach, a już młody po prostu rośnie w oczach, jak widzicie po tych zdjęciach i nagraniach, które cały czas jego mama upublicznia w sieci. Dlatego chyba wszyscy wspólnie życzymy mu wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i oby tylko w przyszłości nie zjadła go ta presja, która nad nim ciąży. No wiecie, z uwagi na to, kogo jest jedynym synem, bo jest ona naprawdę ogromna. Również niedawno na świat przyszła kolejna córeczka NBA YoungBoya. I mówię kolejna, no bo co ciekawe, światowa gwiazda rapu w wieku zaledwie 21 lat ma już aż do tej pory 7 potomków, a tym razem jego baby mamą została córka Floyda Mayweathera, czyli Yaya Mayweather. Tak, to dokładnie ta dziewczyna, która przed niecałym rokiem tragicznie w skutkach zaatakowała jego inną baby mamę. Jak wam już tu kiedyś opowiadałem, no ale w każdym razie, to jak widzimy po tym nagraniu jakiegoś przypadkowego przechodnia, raper zdaje się naprawdę dobrze opiekować swoją pociechą. Dobra opieka najwyraźniej sprawowana była również nad Famous Dexem, który właśnie wrócił ze swojego odwyku. No bo zresztą sami ocencie, Czy raper według was wygląda już lepiej po tych nagraniach, które ostatnio wrzucał do sieci? Bo jak pamiętamy, jeszcze całkiem niedawno było z nim no naprawdę bardzo źle. Dżemki podczas live'ów czy inne tego typu akcje były u niego normalnością, aż w końcu raper dał się namówić wszystkim fanom i udał się na odwyk. Następnie w rozmowach telefonicznych z Rich the Kidem przekazał całemu światu, że zrozumiał swoje błędy, że nie będzie ich powielać i że już po prostu dorósł do pewnych rzeczy. No a teraz, po niespełna myślę, plus minus półtora miesiąca rehabilitacji, wrócił już do siebie i miejmy tylko nadzieję, że nie będziemy słyszeć już więcej takich nowin o dziwnych odpałach porobionego Dexa. Słyszeć natomiast bardzo dużo będziemy w następnych dniach o YNW Mellim, no bo tak się właśnie składa, że dzisiaj mamy dzień 27 stycznia 2021 roku, a jak wam wielokrotnie opowiadałem, to właśnie 28 stycznia ma się odbyć jego kolejna rozprawa sądowa, która, no miejmy nadzieję, że wreszcie wyjawi nam, jaka przyszłość czeka na tego rapera. Widziałem też, że wielu z was pisało pod ostatnim odcinkiem, którym opowiadałem wam o ułaskawieniach Donalda Trumpa. Widziałem, że pisaliście w nim, że szkoda, że w swojej liście były prezydent nie uwzględnił na przykład właśnie YNW Melly'ego albo Takeya. Sam nie wspominałem o nich w tym filmie, no bo raczej nie było na to horyzontów z prostej przyczyny. No bo przed panami stoją zbyt poważne zarzuty i Donald Trump nie mógł sobie pozwolić na tak drastyczny ruch. No ale miejmy nadzieję, że podczas jutrzejszej rozprawy sądowej okaże się, że Melly rzeczywiście nie jest winny i że wróci za niedługo do nas, by tworzyć dalej świetną muzykę. No bo naprawdę brakuje go na rapowej scenie, chyba to przyznacie. Tak w ogóle to YNW Bortlen, czyli jego dobry przyjaciel, który jeszcze przecież do niedawna siedział z nim wspólnie w więzieniu, apelował ostatnio na swoim Twitterze do nowego prezydenta, czyli do Joe Bidena, by ten właśnie ułaskawił Melly'ego. Jednak póki co, i co też było zresztą do przewidzenia, prezydent w żaden sposób na to nie zareagował. Natomiast popatrzcie teraz na to nagranie, które w ostatnich dniach krążyło po internecie, na którym, jak widzicie, właśnie YNW Melly został uchwycony przez okno więzienia, w którym przesiaduje i oczywiście cóż innego mógłby w takim momencie robić, jak pokazywać wszystkim znaki gangu. Ale co najważniejsze, to pragnę zauważyć, że raper pomimo ciężkiej doli wygląda na bardzo szczęśliwego. No więc zobaczymy, co stanie się jutro. Może czeka na nas jakaś przełomowa i szokująca informacja, tak szokująca jak na przykład ostatnie wieści odnośnie Azealia Banks. No bo słuchajcie tego, raperka na swoim Instagramie ostatnio pokazała całemu światu, jak najpierw wykopuje z ziemi swojego nieżywego kota, którego tam zakopała jakieś 3 miesiące temu. Następnie pokazała, jak normalnie gotuje go w garnku. No a na sam koniec pokazała nawet jego czaszkę. I wszyscy wtedy po prostu uznali równo, że raperka na pewno go zjadła. I co więcej, taka narracja utrzymywała się przez kilka dni. Mi szczerze mówiąc zakręciło się trochę w głowie, jak tylko o tym usłyszałem. I oczywiście wszystkich nagrań i zdjęć tutaj wam pokazać nie mogę. No ale na szczęście, finalnie jednak cała ta wiadomość okazała się nieprawdą. To znaczy nieprawdą jest to, że ona go zjadła, bo raperka wytłumaczyła całe zajście kilka dni później. I jak uznała, jej celem od początku było to, by po prostu to zwierzę wypchać. Wiecie, by zrobić coś w stylu trofeów, jakie robią sobie myśliwi.
Więc no jest to na pewno lepsza opcja. No ale w każdym razie to pokazywać na swoim instagramowym story, jak się wykopuje ciało swojego kota sprzed 3 miesięcy i jak potem się je jeszcze gotuje, no to jest mega dziwne. Czy mam rację? A pamiętam czasy, jak jeszcze za dzieciaka słuchałem w kółko zapętlonej jej nutki, o właśnie tej, grając jakieś gierki przeglądarkowe. To były fajne czasy. Ale no dobra, jestem wam winny jeszcze 3 update'y tematów, o których nagrywałem wam ostatnie odcinki. Tak więc uwaga, najpierw zajmijmy się może sprawą doktora Dre, ponieważ jak się okazuje, producent, czy też jak wolicie raper, wrócił już z OJOM-u, czyli z oddziału intensywnej terapii, do którego, przypominam, trafił na skutek tętniaka mózgu. I jak widzimy, pierwsze co tylko zrobił po powrocie, to udał się do studio, by tworzyć dalej muzykę. Tak więc miejmy nadzieję, że to już koniec jego problemów zdrowotnych, no bo problemy miłosne, a raczej problemy małżeńskie w jego życiu są, jak się okazuje, ogromne. Bo też przypominam, że żona rapera niedawno złożyła wniosek do sądu o ich rozwód i jak się okazuje, ma ona do tego naprawdę wielkie powody, ponieważ, no przynajmniej według niej, Dr. Dre bardzo często i licznie znęcał się nad nią podczas ich długiego małżeństwa. Dochodziło nawet do tego, że dwukrotnie bił ją po twarzy, dwukrotnie przykładał jej pistolet do skroni, poduszał itp. itd. No więc jak sami słyszycie, brzmi to naprawdę okropnie. Jeżeli rzeczywiście jest to prawdą, to szkoda, że kobieta ów wniosek o rozwód nie złożyła wcześniej, tylko aż po 25 latach małżeństwa, bo jak sama twierdzi, jej psychika jest obecnie po prostu zdruzgotana. A co się dalej okaże? No cóż, będę wam to update'ował. Kolejny update natomiast dotyczy rzekomej walki Jake'a Paula z Conorem McGregorem, o którą youtuber niedawno bardzo, ale to bardzo zabiegał, jak pamiętamy na przykład z tego odcinka. Zabiegał nawet do tego stopnia, iż potrafił obrażać on nie tylko samego zawodnika UFC, a nawet jego żonę. Oferował mu nawet równe 50 milionów dolarów za ich wspólną walkę. Jednak, no cóż, obecnie sytuacja trochę się odwróciła, no bo Conor McGregor przed 2 dniami przegrał swoją kolejną potyczkę w klatce i to przez knockout z Dustinem Poirierem, co oczywiście skutkowało tym, że wielu jego przeciwników zaczęło sobie robić z niego po prostu jaja. I oczywiście pierwszym do tego był Jake Paul, który od razu ogłosił, że cena 50 miliona dolarów za ich walkę jest już nieaktualna, że teraz może zaproponować mu jedynie jakieś 10 tysięcy i że mógł skorzystać i sobie zarobić, póki dawał mu taką wielką szansę. Natomiast ostatni dzisiejszy update dotyczyć będzie bezpośrednio ostatniego materiału, w którym opowiadałem wam o dramie Denitrozyniaka ze Szpakiem, ponieważ powiedziałem w nim na koniec, że wygląda na to, że ten konflikt ucichł. Jednak no dokładnie wczoraj okazało się, że nic z tych rzeczy, no bo tak się właśnie złożyło, że Nitro postanowił wystawić na aukcję, jak tutaj możemy wyczytać w jego poście, postanowił wystawić na aukcję WOŚP-u cały dzień spędzony z nim oraz przejażdżkę jego samochodem. I nic by w tym szokującego nie było, gdyby nie jeden komentarz. O właśnie ten, bezpośrednio od samego rapera, którym Szpaku napisał: mam nadzieję, że miło spędzimy ten dzień, do zobaczenia. I szczerze, no co tu dużo mówić, jest to trochę szach ze strony rapera. Ciężko było chyba o lepszą i błyskotliwszą odpowiedź w ich konflikcie, bo oczywiście ten komentarz wskazuje na to, że raper zrobi wszystko, by tą aukcję wygrać i by spotkać się z youtuberem twarzą w twarz. No i tylko możemy sobie teraz wyobrażać, jak spotkanie tej dwójki będzie wyglądać. Na co wydarzy się dalej, tego już Nie wiem, ale jak tylko się dowiem, to wam zaraz to wszystko zrelacjonuję. Dlatego przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, by być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie rapu. Przypominam też przede wszystkim o walentynkowej promocji na Trapshopie, bo serio, w super cenie możecie sobie ogarnąć stylową i naprawdę wysokojakościową koszulkę. Sobie albo na przykład drugiej połówce na walentynki. Myślę, że jest to bardzo spoko prezent, jeżeli ktoś interesuje się trapem. No i to w sumie tyle na dziś. Wbijajcie na mojego Instagrama trapl news, zostawiajcie łapkę w górę, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!